Cześć kochani, witajcie na kanale. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać kartki świąteczne, bożonarodzeniowe, które zrobiłam w tym roku. Od paru lat <clears throat> się <laughs> próbuję <laughs> zebrać do tego, żeby zrobić kartki. No i w tym roku wreszcie mi się udało. Motywacja chyba taka, że chciałam zrobić koniecznie warsztaty. W zeszłym roku nie robiłam warsztatów charytatywnych w pracy, bo totalnie nie ogarniałam czasoprzestrzeni. W sensie miałam tak dużo pracy, że po prostu już o niczym innym nie dało się myśleć, ale w tym roku strasznie chciałam. Już kupiłam chyba gdzieś na wakacjach <laughs> materiały na to i no, więc są. Dlatego wiedziałam, że muszę sobie zrobić jakieś prototypy. Moje poprzednie kartki z poprzednich warsztatów były dość skomplikowane, nakombinowane. A to pop-up box, a to exploding box, a to jakaś kartka tunelowa, a to coś tam. Ale no w tym roku stwierdziłam, że idziemy w clean and simple z wykrojnikami. Kupowałam trochę wykrojników w międzyczasie takich zimowych, więc no mam nadzieję, że to ogarniemy, <laughs> wykrowanie tych wszystkich rzeczy. Jeszcze muszę się przygotować do tych warsztatów i prawdopodobnie jak oglądacie ten filmik, albo w momencie, kiedy wrzuciłam ten filmik, to ja właśnie te warsztaty prowadzę. Także <laughs> możecie trzymać kciuki, jak to tam nam idzie. No, w każdym razie, jeśli śledzicie haule moje zakupowe, no to wiecie, że trochę właśnie rzeczy pokupowałam z myślą właśnie o tych warsztatach. No i teraz jest wykorzystanie tych elementów. Zacznijmy może od kartki z bombeczkami od Craft and Design. Oj. I w sumie ten napis też jest od nich. Bardzo prosta kartka, ma tylko właśnie bazę z Action, tą taką, nie wiem, czy to jest coś A6 chyba. Z wykrojnika na kraftowej bazie podniesienie, no i bombeczki przejechane jedynie markerem, znaczy tym penem białym. No i tutaj tak samo, troszkę takie pseudo ośnieżone i papier perłowy, więc tyle, <laughs> nic więcej. Druga kartka może sobie, bo w zasadzie chyba od tej się zaczęło.
Coś takiego. To zrobiłam na... Właśnie zainspirowała mnie mapka, która była na cudnej paczce. Tam był taki prostokąt, tutaj dwa takie tagi i choinka i jakieś takie pstrokate tło. No ja właśnie nie chciałam pstrokatych teł, więc to jest, proszę Państwa, organza. Czyli mamy znowu bazę z Action, taką po prostu perłową i na to przyklejona organza przezroczysta z gwiazdkami. No i papier, no może nie lustrzany, ale taki metaliczny i stempelek z scrapbook.com, odbity też tuszem takim z Action. Chyba mam go nawet gdzieś pod ręką, taki silver, shiny silver, czyli błyszczące srebro. 3 razy na platformie, więc no jest super efekt, bardzo mi się podoba i ten stempelek też jest właśnie ze scrapbook.com. Kolejna kartka, którą zrobiłam do tej mapki, jest na bazie, być może też z Action, nie wiem, ale jest troszeczkę bardziej w klimacie, czyli faktycznie jest już pstrokate tło. Trochę mi się za bardzo odróżniało od tej kraftowej bazy, więc potuszowałam je no po prostu tuszem, distressem. Ten sam wykrojnik, zdaje się, tła, no i napis Craft O'Clocka, a choinka jest wykrojona bodajże z wykrojnikami z Sizzixa. Miałam taki zestaw ze zwierzątkami. Jeśli kojarzycie moje dziecięce albumy na roczek, to tam było mnóstwo zwierzątek, ale były też takie dwa drzewka. Jedno było iglaste, drugie było liściaste. No i właśnie to jest to drzewko, więc tylko zrobiłam taki efekt, że po prostu ten pień, tak strasznie chciałam, żeby on był taki długi. No, więc jest. No i to są półperełki też bodajże z Action, w Action kupione takie były zestawy, 3 zestawy z podobnymi kolorami. No to właśnie, no, to są takie kamyczki w zasadzie, one nie są plastikowe, tylko bardziej takie, znaczy może są, dobra, nie wiem, to było ciężkie, więc bardziej kamyczki, no. Więc taka sobie baza, siup, dobra. <laughs> Kolejna kartka z tej mapki, inspirowana pracą Jagódki Butelkowski. Tak, ona właśnie zrobiła taką odwrotność, że wzięła tą choinkę, zrobiła dziurę i napis bodajże dała gdzieś na dole, ale na pewno był sznureczek tutaj też, więc ja trochę zrobiłam taką wariację na ten temat i właśnie, żeby nie było pusto pod tą choinką, no to dałam znowuż tą organzę, tylko inny wzór, nie takie śnieżynki, tylko właśnie gwiazdki, no i złote, bo na bazie kremowej, również z Action.
Kolejna kartka to może ta. Jak tutaj sobie <laughs> wykroiliśmy tą choinkę, no to z nich wychodzą takie choinki. Chyba pierwszy raz użyłam tych wykrojników w ogóle i zauważyłam, że one mają tutaj tak dużo jakby takiego śniegu, no nie? I pomyślałam, że może jak to tak troszkę podciągnę do góry, no to będzie taki trochę efekt 3D. To chyba trochę opada, <laughs> no ale dobra. Znowu baza z Action, tylko kwadratowa, 13 na 13 bodajże. Wydaje mi się, że tak, 13 na 13. I znowu organza, tylko właśnie złota, gdzie mam srebrną i złotą, no i te gwiazdki też mam srebrne i złote. Natomiast szukałam rozwiązania, jak to zrobić, żeby mi się papier nie wyginał, bo to przyklejone takim klejem, ja nawet nie wiem, wydaje... A, w Kiku go kupiłam. Ok, on jest fajny, rzadki, więc nie widać go, jak on wysechł, to nie widać, ale zobaczcie, że ta kartka się troszeczkę no, pofalowała, pomimo tego, że leżała trochę pod czymś ciężkim i płaskim, no to troszkę się jednak pofalowała. Więc zastanawiałam się, co tu zrobić, żeby mi się to nie falowało. No i wymyśliłam taki sposób, że po prostu w ogóle tego nie kleję klejem, tylko od drugiej strony mam tak jakby zawinięte i jest to przyklejone taśmą dwustronną i już efekt jest całkiem spoko, też jest tak fajnie wykończone tutaj na brzegach, że nie jest takie, w sensie no zawinięte, no nie, to jest po prostu ucięte, a to jest ładnie zawinięte, więc myślę, że efekt jest ładniejszy. Napis znowuż z Craft and Design, tym razem czerwony, z tego czerwonego z Action, z bloczków, który mi się najmniej podoba, ale faktycznie próbowałam z bordowym i jednak ten czerwony tutaj lepiej wygląda, wyróżnia się, no jest taki trochę świąteczny, więc może troszkę się z nim przeproszę, a może po prostu na warsztatach komuś się będzie ten czerwony podobał, no nie? I sobie wykorzysta do różnych rzeczy. No, a bordowy wygląda tak, zobaczcie, jaka jest no, różnica, powiedzmy tutaj może niewielka, chociaż no jednak ten jest taki, no po prostu bordowy, no nie? Tutaj mamy tą samą choinkę, co tutaj. Odbiłam kilka razy i też w zestawie były takie stempelki śnieżynek, gwiazdek, trochę może pierniczków. No i znowu mamy podwinięty tą organzę, też widzicie gwiazdki srebrne, tutaj złote i papier taki brokatowy I papier brokatowy. Ok, i co? No i nie wiem, <laughs> mi się ta kompozycja bardzo podoba. Dobrze, co by tutaj jeszcze? Zostały mi dwie kartki. Jedna jest z takim wykrojnikiem, z takim shakerem. Znowuż z organzą taką tą gwiazdkową srebrną, ale zobaczcie, że tutaj jeszcze się trochę dzieje. Mamy shaker zrobiony. Bardzo chciałam <laughs> zrobić z tej kuli śnieżnej shaker. I chyba, wydaje mi się, że ten wykrojnik kupiłam gdzieś na Ali, no na pewno nie w zeszłym roku, myślę, że z 2-3 lata temu, jak robiłam takie wielkie zakupy na Ali. No, wykrojnik mamy znowuż z Craft and Design, z tego samego metalicznego papieru, co tutaj. No ale właśnie jeszcze mamy ten shakerek. No i bardzo wysokie to nie jest. Myślę, że troszeczkę ten brokacik zahacza o tą organzę, ale właśnie sobie zrobiłam tylko podniesienie z taśmy dystansowej. Musiałam ciąć na pół tą moją taśmę. Przy okazji się dowiedziałam, że moje nożyczki z DP Craftu już niestety nie są klejoodporne. Nie wiem, czy tam była jakaś warstwa taka, która chroniła przed przyklejeniem. Muszę sobie poszukać, jak to z powrotem przywrócić. No bo zostaję bez nożyczek odpornych na klejenie. Jak macie jakieś sposoby, to dawajcie znać. Bardzo, bardzo proszę, bo mnie to strasznie irytuje. No, aha, i tutaj no, brakowało mi jakiejś ramki, bo nie miałam takiej drugiej warstwy, więc po prostu dorysowałam cienkopisem warstwę. Tutaj sobie jeszcze dorysowałam takie kreseczki, które, no nie wiem, wydaje mi się, że fajną robotę robią. Z tyłu też jest ta rameczka i no i co? No i mam, o tutaj, no niestety jest to cienki papier i niestety to no, prześwituje trochę słabo. Okej, dobrze, no to <laughs> ostatnia kartka jest dość wyjątkowa dla mnie, bo <laughs> wykorzystałam rameczkę, która mi została przy wycięciu tego wykrojnika. Chyba zdaje się, że jest podwójny, jakby wykrawa te przeszycia, wytłacza w środku i na zewnątrz, więc mogłam sobie jakby wykorzystać tą rameczkę. I właśnie tutaj przy tym shakerze, po zmaganiach z nim i tym właśnie tej taśmie, stwierdziłam, że sobie kupię cieńszą taśmę i znalazłam taką 2-milimetrową, więc mogłam już podnieść ramkę na niej i to za blisko jest, żeby to było widać, no ale w każdym razie jest tutaj taśma dwustronna, dystansowa, taka no 2-milimetrowa chyba. A kartka jest o tyle wyjątkowa, że znowu mamy stemple scrapbook.com, które odkupiłam od koleżanki. Właśnie te choinki, gwiazdki i te gnomki. I proszę Państwa, malowałam je sama. <laughs> Nie są idealne może, ale jak na, powiedzmy, że drugi raz, bo tutaj mam gdzieś się znajdę, o ile ich nie wyrzuciłam jeszcze, zrozpaczona wynikami. No chyba jednak się ich pozbyłam. Tak, został mi tylko taki, który <laughs> niepomalowany. I właśnie się wtedy dowiedziałam, że ten, dla którego głównie wybrałam te gnomki, ponieważ on był taki uniwersalny, miał prezent, a nie nic świątecznego. Ja tak jeszcze trochę szukam, ale <clears throat> przepraszam za hałasy. No, w każdym razie okazało się, że nie odbija mu się ten bucik do końca i tutaj no, z tej strony to jestem w stanie to jakoś tam dotuszować jakby za którymś razem, natomiast tutaj po prostu stempel jest zniszczony, ma dziurę i przez to się to nie odbija. I nawet sklejenie tego jakąś tam, no, klejem nie pomogło. Natomiast okazało się, że jestem w stanie spokojnie dorysować to cienkopisem i myślę, że gdybyście nie wiedzieli, to byście nie zgadli. Prawda? I powiecie, że prawda. <laughs> No, więc, no, a on, kurde, już tyle wątków, że się rozkojarzam. Nie wiem, czy to powiedziałam, że właśnie dlatego chciałam ten z prezencikiem, bo mogę go użyć nie tylko na święta, ale jakieś tam inne okazje, chociaż no gnomek jednak się kojarzy ze świętami, chociaż oni mają zestawy takie no na wszelkie okazje. I na jesień coś mieli, i na Wielkanoc coś mają, i na jakieś walentynki, więc gnomki cały rok. Natomiast no jednak chciałam świąteczne, więc pomalowałam akwarelami. A nie, przepraszam. Najpierw malowałam akwarelami tymi z Action, takimi brokatowymi. Natomiast to jest pomalowane, słuchajcie, mazakami z Lidla. Są, parę razy mieli w ofercie mazaki akwarelowe i no, z tego najbardziej jestem dumna, bo już chyba wymyśliłam, jak zrobić to cieniowanie. Tutaj sobie po prostu malowałam taką wzdłuż czapeczki, a tutaj już tak pomalowałam tak połowę czapeczki, więc to tak mi się tak fajnie rozmazało. No, także jestem mega, mega szczęśliwa, że mi się tak fajnie udało te gnomki pomalować. No i mamy Merry Christmas wykrojony wykrojnikiem z Craft and Design, a stempelek jest no, też od scrapbook.com i różnica taka, że w stosunku do tego, że tutaj chyba odbijałam archiwalem parę razy, ale mój archiwal no niestety już dogorywa i właśnie te gnomki, ten czarny mają odbite jeszcze archiwalem, Natomiast musiałam naprawdę już po 3 razach nawet nie było, no sami zobaczcie, że po prostu te kropki są takie niedorobione. I tutaj te kropki, bo ja chyba na kamerze <laughs> pokazywałam od góry te kropki i te paseczki są takie niedorobione. A to i prawie kupiłam uzupełniacz do archiwala, natomiast no nie wiem, jak poszłam do sklepu jakiegoś skrapowego, mieli jakąś promkę na Black Friday i no ale przecież nie będę kupować jednego tuszu, no nie, bo za przesyłkę zapłacę prawie tyle, co za ten uzupełniacz. Więc dorzuciłam do koszyka i tak dorzucałam, dorzucałam i w pewnym momencie stwierdziłam, no nie będę wydawać, nie wiem, 150 zł po to tylko, żeby dostać darmową przesyłkę rzeczy, no za rzeczy, których w sumie nie potrzebuję, więc troszkę się opamiętałam w tym wszystkim. No, w każdym <laughs> razie zorientowałam się, że przecież mam Stazon, tusz czarny Stazon, całkiem, całkiem nieśmigany praktycznie. No, więc archiwal idzie w odstawkę, a Stazon brudzi stemple mniej niż archiwal. Także tak, no dobrze. Słuchajcie, no tyle na dzisiaj z moich inspiracji. Będę jeszcze robić tutorial kartkowy na grupę Cudną Paczkę. Więc co najmniej jedna kartka się jeszcze pojawi. Jeszcze mam pomysł na drugą, ale nie wiem w sumie, czy może jeszcze wrzucę ten filmik, ale to już myślę, że bardziej w okolicy świąt on się gdzieś tam znajdzie, więc raczej nie skorzystacie w tym roku z pomysłów na kartki. No ale może gdzieś tam kiedyś sobie zapiszecie. No, to na dzisiaj się żegnamy i słyszymy się, widzimy w kolejnym filmie. Pa, pa! Wiecie co, nie zdążyłam Wam wrzucić tego filmu, kiedy miałam warsztaty, co pewnie dla Was jest totalnie bez znaczenia, <laughs> bo i tak nie oglądalibyście w tym czasie pewnie, no może niektórzy z Was, ale przynajmniej mam okazję Wam pokazać kartkę, która mi się szczególnie spodobała, a powstała właśnie na tych warsztatach. Kartkę stworzyła Ola, moja koleżanka z zespołu. Razem wykminiłyśmy kolory. Najpierw myślałyśmy, że na kraftowym tle, na kraftowej bazie czarne domki, żeby takie, wiecie, ciemna noc i tak dalej. Natomiast zasugerowałam jej, żeby to odwróciła, żeby zrobiła ciemną noc, a domki właśnie jaśniejsze, podklejone Papierem brokatowym, czarnym albo złotym, tam gdzie się światło świeci, albo srebrnym, tam gdzie śnieg sobie opruszył te dachy. No i zobaczycie, że jest tutaj śnieżek taki leży na tych wszystkich <clears throat> zaspach i na płocie, i na dachach, więc to jest wytuszowane tuszem Distress Ink białym. To się nazywało jakoś, jakiś fence, jakiś płot. No, więc mega mi się podoba ten efekt, także zostawiam Was na koniec właśnie z kartką Oli. Dajcie mi znać, jak Wam się ona podoba, to przekażę Oli, jakie były Wasze reakcje. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!